Nocne myśli. Patrzę na miasto, co zasypia powoli. W latarniach gasną ostatnie blaski snów. Sieć czysta otula mnie jak mgła na dłoni. W sercu zostają echa dawnych słów. Próbuję dotknąć tego, co uciekło. Czasem wciąż słyszę twój śmiech. Gubię się w wspomnieniach, choć tak lekko. Zostało z nami tylko echo tych miejsc. Nocne myśli wirują jak deszcz, otulają mnie. Spokój jest w nich gdzieś. W szarościach nocy rozmyty jest żal, aż przyjdzie poranek i zabierze ten bal. Pod powiekami rysuję twój obraz. Wszystko wygląda tak, jak dawniej chcieliśmy, ale czas zmienia każdy nasz dotyk. Chociaż chcieliśmy mieć to, czego dziś nie mam. Pod powiekami rysuję twój obraz. Wszystko wygląda tak, jak dawniej chcieliśmy, ale czas zmienia każdy nasz dotyk. Chociaż chcieliśmy mieć to, czego dziś nie mamy. Księżyc w oknie jak stary przyjaciel czuwa nad myślami, jakby znał ten stan. Może to chwila, może dłużej zostanie. W ciszy szepcze mi, jutro będzie lepszy plan. Nocne myśli wirują jak deszcz, otulają mnie. Spokój jest w nich gdzieś. W szarościach nocy rozmyty jest żal, aż przyjdzie poranek i zabierze ten bal. A może to nie smutek, tylko inny stan. Cisza, co kołysze i w snach jest sam na sam. Nie szukam odpowiedzi, nie pytam już więcej. W ciemności odnajduję swój świat, gdzie serce bije lżej. A może to nie smutek, tylko inny stan. Cisza, co kołysze i w snach jest sam na sam. Nie szukam odpowiedzi, nie pytam już więcej. W ciemności odnajduję swój świat, gdzie serce bije lżej. Nocne myśli wirują jak deszcz, otulają mnie. Spokój jest w nich gdzieś. W szarościach nocy rozmyty jest żal, aż przyjdzie poranek i zabierze ten bal. Nocne myśli wirują jak deszcz, otulają mnie. Spokój jest w nich gdzieś. W szarościach nocy rozmyty jest żal, aż przyjdzie poranek i zabierze ten bal.